Cześć, witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejną retro prezentację z gry. Tym razem będzie to Home Alone 2 Lost in New York, czyli Kevin sam w Nowym Jorku. Druga część. Słuchajcie, kto z nas nie zna Kevina McAllistera, który zostaje w domu, tak samo w pierwszej części, przez nieuwagę swoich rodziców, by walczyć właśnie z przestępcami, z dwoma przestępcami. W drugiej części oczywiście tak samo Kevin zostaje w domu w Nowym Jorku, trafia przez przypadek do Nowego Jorku i tam także musi sobie radzić sam. Tego chłopca chyba każdy z nas zna. Jest to chyba już w naszej polskiej popkulturze już tak weszło. Film ukazuje się kilkukrotnie, można powiedzieć, u nas w ciągu roku, a na święta to jest chyba już tradycja. Na przestrzeni lat powstało wiele różnych wersji właśnie tej gry, którą widzicie. I oczywiście gra jest typową platformówką z elementami zręcznościowymi. Za chwilkę zobaczycie sobie gameplay. Myślę, że nie ma co przedłużać. I jeszcze Wam powiem, że oczywiście Kevin sam w Nowym Jorku bazuje oczywiście na drugiej części filmu. Obejrzyjmy sobie intro. Ok, intro było krótkie, tam było napisane, że jego rodzice są na Florydzie, bo wyjeżdżają oczywiście na wakacje, jak pamiętacie z filmu. No a Kevin oczywiście zostaje sam i musi sobie radzić sam. No i pierwszy level, tak jak w filmie, mamy na lotnisku, rozgrywa się. Tak jak już od pierwszych minut widzicie, gra jest z elementami platformowymi oraz zręcznościowa. Zbieramy różne przedmioty, które widzicie nam migają. Naszymi przeciwnikami oczywiście są dorośli ludzie. Tam takie coś nam miga, widzicie? To jest, jak wam powiedzieć, to jest sprzęt, <laughs> można powiedzieć w pewnym sensie, który możemy zebrać i mamy jakby lepszą broń, można powiedzieć taką. O, widzicie, już nam się zaświeciło na żółte, bo to jest chyba proca, o ile się nie mylę. I jeżeli zdobędziemy wszystkie części tej rzeczy, nie będziemy rzucali tą piłką, co teraz ja rzucam, tylko będziemy właśnie mieli procę, lepszą po prostu broń, jednym słowem mówiąc. Oczywiście z prawej strony, w samym dolnym rogu, mamy dwójkę naszych złoczyńców, chyba doskonale znanych z filmu z pierwszej i z drugiej strony, którzy próbowali oczywiście złapać Kevina. Oczywiście to im się nie udawało. Za każdym razem wychodził z tej opresji Kevin bardzo Bardzo dobrze, potrafi o siebie zadbać, tak? Tak jak widzicie, gra tutaj nie jest jakoś mega trudna. Ja powiem wam szczerze, że w ten tytuł nie ogrywałem, bo ja grałem kiedyś w wersję na Pegasusa, ale przed nagraniem troszeczkę sobie pograłem i poczekajcie, te balony jakoś można było, o właśnie, o to mi chodziło, można było coś takiego zrobić. Mamy tu kolejną rzecz, spójrzcie, zdążę? Nie zdążę, no chciałem się jeszcze tam zawinąć. No i spójrzcie, mamy teraz jakąś, nie wiem jak to powiedzieć, jakaś rakietnica, czy co to jest? Dobra, za dużo ich tu, ja uciekam stąd. Kurka wodna. Nie mogę zdążyć nawet ich tutaj załatwić. Dobra, wejdźmy na górę. I w grze tutaj będziemy mieli także różne pułapki, tak jak, o, ja sobie tutaj, tak jak mówiłem, zagrałem przed nagraniem, zaraz wam pokażę. O, widzicie? Na przykład jakaś jest tutaj, to jest chyba pojemnik z wodą, z którego możemy się napić, doskonale go znamy. I tak to mniej więcej wygląda. I tak cała gra tak naprawdę wygląda. Oczywiście w późniejszych levelach będziemy mieli lokację luźno nawiązującą właśnie do filmu. A tutaj zaraz sobie zobaczycie, że będziemy walczyli właśnie z jednym przeciwnikiem, ale oczywiście my ich nie możemy zabić, to są ci tych główne złoczyńców, co nas cały czas goni, tylko możemy robić, musimy przed nimi uciekać. Tak samo oczywiście było właśnie w filmie, tak? Gra oczywiście jest bardzo humorystyczna i tutaj chyba właśnie przeszłem pierwszy level. Słuchajcie, od strony graficznej widzicie, jak to wygląda. Nie jest to wcale brzydkie, można, o, to jest luk bagażowy teraz chyba. Całkiem ładnie to wygląda, na pewno to nie razi w oczy, także myślę, że jest ok. Napiszcie mi w komentarzu, czy kojarzycie ten tytuł. Kurczę, od początku gram całego, o nie, no. Czy kojarzycie ten, czy graliście w tą wersję, bo mówię, mamy różne wersje tej gry. To nie jest jedyna, tak jak wspomniałem wcześniej. Kurczę, no, chcesz tu spróbować? Także słuchajcie, no, to by było na tyle w tym krótkim materiale. I tak jak zawsze mówię, za chwilkę zakończę i a wy sobie jeszcze troszeczkę pooglądajcie tej rozgrywce. No i oczywiście napiszcie mi, czy znacie ten tytuł. Także do zobaczenia, cześć!